Dzień dobry, witam was bardzo gorąco. Ratowanie kampanii. Stany Zjednoczone, które nie mogą przebić i Niemiec, i chyba Związku Radzieckiego. Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Mail, jak i jego treść właśnie wyświetla wam się w tym momencie. E, no i mam save'a od ziomeczka z U S A, czterdziesty czwarty rok, więc no, komputer będzie chodził ciężko. Po pierwsze primo, jest to save z Rekruta, jest to save z Iron Manem. Nie wiem, po co Iron Man, jeżeli masz Rekruta plus y, masz Coring Button, Flyer Leta i Instant War'a na Iron... Nie wiem, nie wiem, jaki jest sens po prostu uruchamiania Iron Mana. Chyba po prostu tylko po to, żeby spowolnić działanie rozgrywki. A możecie mi jeszcze w komentarzach napisać, jak często chcecie, żeby się te kampanie ratowania y, save y, pojawiały na moim kanale. Ja stworzę specjalną playlistę na nie. No jeżeli wam się podoba, możecie strzelić łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i zobaczmy, z czym nam przyszło dzisiaj tutaj pracować. Y, jeżeli chodzi o badanka, e, ojejku, sygnalizacja niezrobiona, to trzeba zrobić od razu. Jeżeli chodzi o czołgi, no to poszedłeś, widzę, ciężkie. Mm, jeżeli chodzi o to, no to widzę, że wybrałeś tutaj artylerię. Jeżeli chodzi o doktrynę, poszedłeś w nic praktycznie, bo dwie, to jest praktycznie niezrobiona doktryna w ogóle. Ja w tym ranie korzystam z tego, że U S A ma dużo manpowera. Widzę, że w produkcji masz czołgi ciężkie i moglibyśmy ich użyć, ale myśliwce, lotniskowce od, do kosza, y, bombowce taktyczne do kosza, bombowce strategiczne do kosza, ciężarówek wystarczy. Y, po pierwsze primo, kolego, myśliwce i closer support, to jest najważniejsze tutaj. Szczerze zamierzam zrobić konwoje, bo masz tylko pięćdziesiąt, to jest bardzo mało. Y, przemysł widzę, że masz fajnie rozbujany, ja bomb atomowych używać nie będę, bo one mi są kompletnie tutaj na Stanach niepotrzebne. Infrastrukturka ładnie zrobiona, to wymaksujemy w cywilki. Mimo że już nie potrzebujemy zbytnio cywilek, to zboostujemy te stany na maksa. Rzućmy okiem na twoje cele narodowe. Nie wiem, czy masz D L C-ki wszystkie, wiesz, to też mi ciężko to ocenić, ale chyba masz. Okej, tego nie zrobiłeś. To są bardzo ważne fokusy. Mobilizacja, dwa procent manpowera oczywiście. Bardzo ważne cele na czołgi. To jest cholernie ważne. Wydział Planowania Wojny Powietrznej. Myśliwce tańsze i kasy. Robimy to na początku. Wszystkie dywizje, które nie są przypisane, lecą do śmieci, bo będę sobie potrzebował manpowera. Ojejku, do template'ów garnizonowych nie, nie dodawajcie tutaj żadnych rzeczy, bo to szkoda support equipmentu. Tu widzę, że cię poniosło trochę. Rozpiętość dwadzieścia sześć. Byczku, zawsze dociągaj albo do dwudziestu, albo do czterdziestu. Dobra, marinesów podciągam praktycznie do tej samej rozpiętości i szkolę ich jak najwięcej tylko mogę. Użyłbym czołgów, ale z racji, że poszedłeś w dwójkę, to postaram się tutaj skupić po prostu na, mas na falach piechoty i zaleję te Niemcy. Musimy zacząć nadrabiać lotnictwo, bo praktycznie widzę, że go tutaj nie masz. Czołgów nie będziemy kompletnie w ogóle używać. Wybrałeś doktrynę dwa, ja bym wybrał na Stany Zjednoczone jedynkę i bym czołgami wszystko rozjechał, tak szczerze. Ledwo dodaliśmy, już mamy po dwa, trzy myśliwce dziennie. To jest Iron Man. Ja tutaj muszę troszeczkę posiedzieć i poczekać, aż mi się naprodukują myśliwce. Ojejku. Dobra, samoloty, no Mustang świetnie, ale w ogóle nie ruszyłeś doktryny. Muszę to teraz wszystko nadgonić. Jesteś niezwykle zacofany technologicznie na Stanach Zjednoczonych. To jest naprawdę dość ciężkie do zrobienia. Dobra, wystawiam to osiemnaście dywizji Marines, bo to będzie główna piechota, którą będę operował. E, rozkażę jej przyjść tutaj. Z tego co widzę, to chyba nie masz Mend the Guns, bo ja nie mam kompletnie Floty ruszonej. O mój Boże. Czyli wiecie co, ja tutaj trochę posiedzę, ja przygotuję inwazję na te Niemcy i później postaram ci się wytłumaczyć, co zrobiłem, co mną kierowało, bo no muszę, muszę, potrzebuję konkretnych badań, nie? Z tego co widzę, to my zorganizowaliśmy tutaj przewrót i powiem wam szczerze, nie mam jakim, nie mam pojęcia jak. Za tym przewrotem stoi U S A. Z tego co widzę, to ja nie mam nawet agendy, to chyba jeszcze masz starą mechanikę przewrotów, która była tutaj aktywna, ja nawet tego nie widziałem. Korzystam z tego i zamierzam po prostu wysłać moich marinesów, tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym ich trochę podekspić. Dobra, przychodzą Niemcy, wspaniale, bo chcemy jak najwięcej Niemiec do Włoch ściągnąć, wiecie? Strasznie technologicznie jest zacofany ten kraj. Ja go muszę podnieść teraz na nogi praktycznie od zera. Dobra, podzieliłem sobie maszyny. Mamy tysiąc dwieście kasów nad głową nam lata, więc powinno nam się udać jakkolwiek do przodu przebijać. Zobacz. Zobacz, jak, jak bardzo dużo daje wsparcie powietrza tutaj. Ogromna to jest przewaga w powietrzu. Oj, oj, oj. Ich po prostu powoli będziemy miażdżyć, lec, lecz aktualnie staram się zdobyć we Włoszech jak największą połać terenu. Aktualnie też dosyć fajnie udaje nam się tu powbijać. Próbujemy tutaj uderzyć i zablokować tych panów na wyjście. Tutaj kasy powinny to połamać. Super. Wygrywamy tutaj w powie- wygrywamy tutaj na lądzie, tylko i wyłącznie dlatego, że nasze lotnictwo jest po prostu nie do... Próbujemy tu przejść, bo to najważniejsze, żeby tylko lotnictwo działało. Zablokujesz i... Dobra, mamy to, mamy tę prowincję. Udało nam się chociaż parę dywizji, zawsze parę dywizji. Dobra, marinesów ulepszyłem na maksa. Po pierwsze, Primo teraz raszuję jak najszybciej kompanie sygnalizacyjne i wydaje mi się, że tych panów możemy już pożegnać w okrążeniu. Dzięki. Z celów narodowych, kolego, zrobiłem tutaj cel wsparcie powietrzne i Wydział Planowania Wojny Powietrznej. Ustawę o selektywnym przeszkoleniu zrobiłem i teraz raszuję tak. Manewry w Luizjanie, później raszuję szybkość mobilizacji plus dwadzieścia procent. To będzie to, bo to jest dwa procent manpowera. Walniemy force attack i po prostu spróbujemy pchać gdziekolwiek. I gdzie nie ma Niemców, tam się najłatwiej przebijać, bo Włosi są dosyć średni. Uruchamiamy obligacje wojenne oczywiście i poprawę sobie pracę robotników strzelimy, żeby stabilka rosła do góry. Tu jest sama piechota Marines. Ja tutaj puszuję, bo ja tutaj nie chcę attrition, bo ja chcę po prostu wyeliminować pierwszego przeciwnika z wojny, czyli Włochy, nie? Rzym został zajęty. I aktualnie po prostu lecę na planie, wiesz dlaczego? Bo chcę zobaczyć, jak dużo terenu mi się uda wyrwać od A I, e, bez mikrowania jeszcze. Bardzo mnie bolą cztery litery, że nie mogę nic tu budować, bo ja bym tu nabudował tyle lotnisk, że łoho. E, dodatkowo fabryki, które dobudowuję, które mi się udaje po prostu szybko zrobić, inwestuję wszystko w samoloty, kompletnie, bo reszta mnie nie interesuje. Dobra, zatrzymujemy. Pozwolimy się moim Marinesom przeorganizować teraz. A teraz spróbujemy moimi Marinesami przejść tu. Dobra, byczku, zobacz, połamani. Tutaj zawsze trzy dywizje mniej. Szybko to zniszczyć. Dziękuję. A my jako Stany mamy jeszcze wojnę z Sowietami jednocześnie, okej. Dobra, Ruscy nas na razie nie interesują. My po prostu musimy się wbić po prostu w Niemcy, żeby Niemcy z północy ściągnęli wojska na południe. Widzicie? Zobaczcie, front otworzyłem na południu, już niemiaszki ściągają dywizję, nie? Więc jeżeli widzę, że to jest po jednych, po dwie, po trzy dywizje, za niedługo będziemy rozpoczynać ofensywę. Najbardziej mi zależy tutaj na rozciągnięciu frontu, jak całkowicie, nie? Oni mają po prostu taki ślepy push robić. Oni mają tylko i wyłącznie puszować. Dobra, tutaj sobie wycofałem Marinesów, zaraz wam pokażę dlaczego. Tutaj tych panów to możemy po prostu naprawdę wejść i... O Jezus, tutaj to powiem wam tak, trochę Niemców zostanie tutaj straconych. I to jest właśnie kapitulacja Włoch całkowita. Biorę całe moje lotnictwo, które mam aktualnie dostępne, przenoszę je do byle jakiego lotniska tutaj. Coraz lepiej mamy, wiesz, co lepsze, lepsze mamy doktryny, coraz lepsze mamy to wszystko, więc w porządku. Można powiedzieć, że sobie latamy i dominujemy.
Teraz po prostu, nadzwyczajnie w świecie ci powiem, puszczam tępy push. Tylko żałuję, że doktryny nie, nie mam bardziej rozwinięte. I to wszystko wystarczy na Niemców, bo podzieliłem, podbiłem Włochy, podzieliłem ich siły. Dobra, tutaj północną część Niemiec od, odseparowałem od południowej, więc wezmę teraz te osiemset bombowców i zacznę tutaj latać nimi nad Niemcami, bo im się, one się tutaj bardziej przydadzą. Dobra. Mamy nowoczesny niszczyciel czołgów, ja go dodam do produkcji. Tak for fun, nie wiem, jakbyś później sobie chciał spróbować, wiesz, miksować to w template'cie. Dobra, kapitulacja Niemiec już dosłownie tuż, tuż, Berlin zostaje właśnie zajmowany. Wszystko to robię przy pomocy puszczenia planu. Dobra, z tego co widzę, to już jest praktycznie Dania, to już jest wyzwolona, tutaj idzie tyle dywizji. Szkoda tylko, że nie mogę na przykład w tej grze ustawić, żeby A I sobie poszło z frontu, bo bardzo mi przeszkadza mój sojusznik i wolałbym go naprawdę nie mieć. Wsparcie z powietrza dwadzieścia procent. Nareszcie zaczniemy się bawić. Och, bo już się bałem dosłownie, że nigdy nie dojdę do tej doktryny. Okej, no bo ja się tutaj zatrzymałem na Czechosłowacji, ustawiałem tutaj bombardowanie bunkrów, ale z tego co widzę Niemcy, no, no Niemcy. Czy Polska jest w ogóle ze mną? Polska jest ze mną, tak, dobra. Więc wyślij swoją główną armię, wysyłam ci teraz tutaj na front. Dobra, weźmiemy sobie tutaj Gdańsk, ubezpieczymy. Ruscy mnie cały czas atakują, Konstans, nie? Na południu to nawet nie ma co gadać, bo Ruscy tutaj mi raczej nic nie zrobią. Powiem wam tak, to jest naprawdę dziwne, bo Ruscy tutaj mają około pięćdziesięciu dywizji, nie? W Gdańsku. To więcej niż pięćdziesiąt na pewno. Ale gościu, zobacz, że tutaj na froncie ich zbyt dużo nie ma. <clears throat> Przepraszam za chrypkę. Ej, tutaj wystarczy dosłownie wejść w jedną prowincję i oni zostają okrążeni. To jest ciekawe, ale ja mam tu takie attrition, że o Boż. Z ruskimi widzę, że z górki. To naprawdę. Straty Rosjan w wojnie, byczku, dziewięć milionów versus U S A. My straciliśmy, no też trochę, ale to się nie liczy, liczy się ostateczne zwycięstwo, jak to mówią. Dzięki Bogu po prostu to jest Iron Man, bo wywaliło mi grę. Myślałem, że już nie mam autosave'ów i mówię, muszę to robić wszystko od początku. Dobra, kończymy ruskich. Teraz będzie konferencja, nie? I wywala mi grę podczas konferencji. Nie wiem dlaczego, byczku. Chwała wielkiej Polsce od Atlantyku po Pacyfik. Powiem tak, nie wiem co tu się stało, ja chciałem oddawać tereny Polsce, czy ja coś źle kliknąłem? Afganistan dostał pół Rosji, dobra, nie było tematu. <laughs> Mamy celik, wiem, że oni są gwarantowani, bla bla bla. Irytuje mnie tylko performance tej gry. E, dobra, jest celik, to ciebie puszczam. Przygotowałem siedemnaście dywizji Marinesi. Po zajęciu Korei e, przygotowujemy mas desanty po prostu na Japończyków, nie? I moi Marinesi mogą bez problemu sobie wylądować. Wszystko mam dosłownie nad Japonią. dwa tysiące czterysta kasów w lotniskach, które się ledwo dobudowują. Zobacz, atakujemy ich. Domination czterdzieści procent, zobacz. I to są ci Marinesi, o których wam mówiłem, nie? Tylko że teraz dodałem dwa razy niszczyciele czołgów, to jest rozpiętość czterdzieści, to jest sygnałka, logistyka, kawaleria, y, artyleria i saperka, nie? Dobra, osiem dywizji Marinesów wylądowało, zobacz. Y, uda mi się uzyskać teraz bez żadnego problemu przyczółek. Zobaczcie, jak dużo daje dominacja powietrzna. To jest dosłownie... Wiesz, zobacz, nawet jak Japończycy wejdą do tej Hiroshimy, nawet nie będę nic zrobił, niech wejdą. Kurde, nie, nie weszli, no. Nikt ani nic tutaj nie ma prawa mnie ruszyć. Zobacz, moje dwie dywizje atakują, tu jest osiemnaście, dziewiętnaście dywizji. Dzięki dominacji w powietrzu te dwie dywizje będą w stanie pusznąć.
Wiesz, o co chodzi? Plus mają modern tanka niszczyciela, który ma ogromny piercing i w ogóle wszystko. Dobra, Japończycy złamani. Uff, Boże kochany. No musiałem podbić Rosję, musiałem wybudować lotniska i musiałem czekać po prostu, aż moi marinsi tu dopłyną. Chociaż się zrehabilitowałem i Królewiec Polsce oddałem. Ej, tutaj Kazachstany powyzwalane, to marioneta Anglii, Rosja marionetą Anglii, e, tu mamy kawałki terenów. Ja się w połowie nagrywania skapnąłem, że ja miałem ci tylko pomóc przebić Niemcy i Związek Radziecki już byś sobie Japonię pokonał sam i miałem cię pokierować, ale przepraszam, pomyliło mi się i podbiłem wszystko. Następnym razem jednak będę uważał i następnym razem no nie zrobię Afganistanu w środku Rosji, to na pewno. E, dzięki za uwagę, zostawcie łapkę, jeżeli chcecie więcej. Do następnego epizodu.